Cześć! Takie mamy czasy, że smartfony są drogie, a kolejne generacje różnią się niewiele od poprzednich. Dotyczy to zarówno modeli tanich, jak i flagowych, czyli z najwyższej półki. Większość osób kupuje telefony do 1000, 1500 zł, może 2000, ale są też tacy, którzy mają bardzo wysokie oczekiwania i chcą używać najlepszego telefonu dostępnego w danej chwili na rynku. I tutaj na scenę wchodzi najnowsza propozycja firmy Samsung, czyli Galaxy S23 Ultra. To ścisła elita najlepszych smartfonów z Androidem. Jakie ma zalety i wady? Zapraszam do recenzji. Tym razem nie zacznę od obudowy, lecz od kilku rzeczy, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Pierwszą z nich jest jakość zdjęć i filmów. Zdecydowanie największym wyzwaniem dla aparatów w smartfonach są zdjęcia nocne. Tutaj przyznaję, że Galaxy S23 robi robotę. Zdjęcia są jasne, szczegółowe, ostre, a kolory nasycone. Całość wygląda po prostu pięknie. Na zdjęciach widać znacznie więcej niż patrząc gołym okiem. Stabilizacja optyczna działa bardzo skutecznie, więc można z powodzeniem robić zdjęcia z ręki bez ryzyka poruszenia i rozmazania obrazu. Aparat znakomicie wyciąga detale z ciemnych miejsc, a jednocześnie usuwa szumy z zachowaniem wysokiej jakości. Taka sprawność działania wynika nie tylko z dobrego sensora, jasnej optyki i skutecznej stabilizacji, ale też z wysokiej wydajności działania algorytmów sztucznej inteligencji, która w krótkiej chwili łączy wiele zdjęć, tak aby zdjęcia nocne wyglądały jak najlepiej. Zdecydowanie uważam, że Samsung Galaxy S23 Ultra należy do smartfonów z najlepszymi aparatami w 2023 roku. A skoro zdjęcia nocne wyglądają bardzo dobrze, to zdjęcia dzienne muszą wyglądać jeszcze lepiej i tak właśnie jest. Oto przykłady zdjęć z wszystkich czterech aparatów tylnych. Na początek ciekawostka. Pomimo zastosowania sensorów o różnych rozdzielczościach, fotografując w trybie automatycznym dostajesz zdjęcia w identycznym rozmiarze dla każdego aparatu. 4000 na 3000 pikseli, czyli 12 megapikseli. To nietypowe, bo przecież oba aparaty z zoomem mają 10 megapikseli, czyli ich obraz musi być lekko powiększony. Aparat ultraszerokokątny ma 12 megapikseli, więc nie imponuje rozdzielczością, ale pod względem ostrości obrazu, jakości optyki i wierności kolorów jest bardzo dobry. Niemal równie dobry jak aparat główny, który spisuje się oczywiście najlepiej ze wszystkich, ale to akurat nie dziwi, bo jego zdjęcia są pomniejszone z 200 do 12 megapikseli, czyli zachowują bardzo dobrą ostrość przy niemal niewidocznych szumach. Zoom optyczny 3 razy oferuje trochę gorszą jakość, ale wciąż jest ona w pełni akceptowalna. Zdjęcia z pewnością nadają się do publikacji w internecie. Oprócz tego jest jeszcze większy zoom optyczny 10 razy, który ma znacznie ciemniejszy obiektyw, ale pod względem jakości wypada moim zdaniem świetnie. Takie powiększenie zdecydowanie może przydać się w czasie robienia zdjęć z daleka lub fotografowania detali architektury lub krajobrazu. Chciałbym jednak zaznaczyć dwie rzeczy odnośnie aparatu głównego.
Jedna z nich jest wadą, a druga zaletą. Otóż aparat podstawowy ma aż 200 megapikseli, ale zupełnie szczerze nie polecam robić zdjęć w pełnej rozdzielczości, bo ich jakość jest przeciętna. Obraz ma niezbyt dobrą ostrość, a ostre krawędzie bywają postrzępione. Natomiast ogromną zaletą jest zapis zdjęć RAW 50 megapikseli. Tutaj już zdecydowanie widać prawdziwe możliwości sensora. Ostrość i szczegółowość jest znacznie lepsza niż w zwykłym trybie automatycznym, czyli po prostu w trybie zdjęcie, a oprócz tego masz o wiele większą kontrolę nad kolorami i możesz wyciągnąć detale z miejsc za jasnych albo za ciemnych. Można również robić zdjęcia RAW w mniejszej rozdzielczości 12 megapikseli. Wtedy jakość również jest rewelacyjna, a rozmiar pliku znacznie mniejszy. Zdjęcia RAW 12 megapikseli zajmują około 30 MB w pamięci telefonu, a RAW 50 megapikseli ponad 100 MB. A jak wypada aparat przedni? Tutaj o dziwo Samsung obniżył rozdzielczość w stosunku do poprzedniego modelu z 40 do 12 megapikseli. Jednak zupełnie szczerze nie wpłynęło to na obniżenie jakości. Zdjęcia typu selfie są bardzo ostre, wyraźne, szczegółowe, a kolory naturalne. Obraz wygląda po prostu bardzo dobrze. Rzecz jasna, dostępny jest też tryb portretowy z rozmytym tłem i dodatkowymi efektami. Linki do przykładowych zdjęć w oryginalnej jakości znajdziesz w publikacji na benchmark.pl. Zapraszam. A jak wygląda jakość wideo? Smartfon nagrywa filmy 8K 30 klatek na sekundę z tyłu i 4K 60 klatek na sekundę z przodu, z bardzo szybko działającym autofokusem i dobrą stabilizacją. Oczywiście stabilizacja tylko z tyłu. Teraz możecie zobaczyć przykładowe nagrania.
Galaxy S23 Ultra może też nagrywać filmy w tak zwanej perspektywie reżysera, czyli przód i tył jednocześnie. Natomiast widok tylny można przełączać. Także mamy ultra szerokokątny, szerokokątny i zoom.
Ok, skoro już wiesz, jak prezentują się zdjęcia i filmy z Samsunga Galaxy S23 Ultra, to przejdę do kolejnej ważnej zalety, jaką jest wydajność i szybkość działania. Tutaj przede wszystkim chcę pochwalić zastosowanie najnowszej i najszybszej pamięci masowej dostępnej w telefonach z Androidem, czyli UFS 4.0. Jest ona znacznie szybsza od poprzedniego standardu UFS 3.1 i w Galaxy S23 Ultra osiąga około 1600 MB na sekundę w zapisie i 1800 MB na sekundę w odczycie. To rewelacyjne wyniki, które odczuwalnie przyspieszają otwieranie aplikacji, ładowanie gier i instalowanie programów. W dodatku pamięć UFS 4.0 ma obniżone napięcie, co również przekłada się na mniejsze zużycie energii i dłuższy czas pracy. W szybszym działaniu pomaga też najlepszy procesor, jaki można znaleźć w smartfonach z Androidem, czyli Snapdragon 8 Gen 2. I to w lekko podkręconej wersji wykonanej specjalnie dla Samsunga. Nie ma opcji, żeby ten procesor nie poradził sobie z jakąś aplikacją czy grą, bo jeśli ten nie da rady, to żaden nie podoła. Na dokładkę dostajesz 8 lub 12 GB RAMu, ale przy tak drogim sprzęcie zdecydowanie radzę dopłacić trochę i kupić wersję 12 GB. Pozwoli ona na wygodniejszą, szybszą obsługę telefonu, zwłaszcza gdy będziesz mieć otwartych wiele zakładek w przeglądarce i kilkanaście programów. Kolejną zaletą jest wyświetlacz. Co prawda tutaj nie zmieniono prawie nic w porównaniu do zeszłorocznego modelu, Ale ciężko to traktować jako wadę, bo nadal jest to jeden z najlepszych wyświetlaczy stosowanych w smartfonach. Panel AMOLED jest duży, ma 6,8 cala, a do tego wysoką jasność nawet do 1750 kandeli na metr kwadratowy i rewelacyjną ostrość dzięki rozdzielczości 1440 na 3088 pikseli. Ma wsparcie dla HDR10 i do tego dwa dobre głośniki umieszczone nad ekranem i na dole obudowy, więc Galaxy S23 Ultra świetnie nadaje się do filmów, gier i aplikacji społecznościowych. Dostępna jest też opcja ekranu zawsze włączonego, która pokazuje powiadomienia, czas, datę i stan baterii nawet po zablokowaniu telefonu. Ekran ma 120 Hz, więc nie dość, że zapewnia bardzo dobrą płynność wyświetlania obrazu, zwłaszcza podczas przewijania stron lub menu, to w dodatku pozwala uzyskać 120 klatek na sekundę w grach, oczywiście do 120 klatek na sekundę. Dla takiego procesora nie jest to wielkie wyzwanie, pod warunkiem, że gra na to pozwala. Jedyną różnicą jest zastosowanie bardziej płaskiego szkła na wyświetlaczu z mniejszymi zagięciami na bokach. Dzięki temu poprawia to komfort w czasie pisania piórkiem, po prostu rysik nie ześlizguje się z krawędzi wyświetlacza tak szybko jak w poprzednim modelu. A skoro już poruszyłem ten temat, to warto dodać, że nie jest to zwykły rysik, lecz aktywne piórko S Pen, które zupełnie szczerze nie ma żadnej sensownej konkurencji w telefonach z Androidem. Po wyciągnięciu piórka na wyświetlaczu pojawia się długie menu, w którym można od razu stworzyć notatkę odręczną, wyświetlić poprzednie notatki, zaznaczyć część ekranu, wykonać notatki na zrzutach ekranowych, wykonać tłumaczenie wyrazów np. w dokumentach czy stronach internetowych, albo narysować aktywną grafikę w rzeczywistości rozszerzonej, która będzie się ruszała wraz z twarzą użytkownika. Warto dodać, że notatki pisane ręcznie mogą być szybko konwertowane do postaci fontu cyfrowego i kopiowane do innego dokumentu, e-maila lub czatu. Do treści można też dodawać grafiki i rysunki, a całość zapisywać choćby w postaci pliku PDF lub Microsoft Word. Jest też opcja odręcznego wpisywania treści w pola tekstowe, np. w pasku wyszukiwarki w przeglądarce internetowej. Aktywnym piórkiem S Pen można też wykonywać gesty w powietrzu, np. sterować zdalnie aparatem, co może być przydatne w zdjęciach grupowych, a także przełączać utwory muzyczne lub sterować systemem. Na start Galaxy S23 Ultra dostaje system Android 13 z nakładką graficzną One UI 5.1. Producent deklaruje jednak, że smartfon dostanie kolejne 4 aktualizacje, więc jest szansa, że na tym smartfonie będzie działał nawet Android 17. Pożyjemy, zobaczymy. W systemie jest niewiele dodatkowych aplikacji, na całe szczęście, bo dzięki temu telefon nie jest zaśmiecony, ale jest za to sporo przydatnych funkcji. Jest m.in. Samsung DeX, czyli możliwość podłączenia telefonu do monitora i obsługi za pomocą klawiatury i myszki. W takim przypadku aplikacje otwierają się podobnie jak w Windowsie, czyli w oddzielnych oknach. Samsung DeX działa nie tylko przewodowo, ale również bezprzewodowo. W ekranie włączona jest domyślnie adaptacyjna płynność od 10 do 120 Hz. Można to jednak zmienić na standardowe 60 Hz, jeśli ktoś chce oszczędzać energię. Jest też opcja ręcznego włączenia maksymalnej rozdzielczości, bo fabrycznie ustawiona jest średnia, czyli Full HD.
Jest też zestaw funkcji związanych z piórkiem S Pen, gesty dotykowe, np. dotknij dwa razy, żeby aktywować ekran. Można zwiększyć jasność po wykryciu odtwarzania filmu oraz korzystać z wysuwanego paska bocznego. Rzecz jasna, Samsung synchronizuje się z całym ekosystemem Samsunga, więc można kontynuować pracę na innym urządzeniu Galaxy pod warunkiem, że użytkownik zalogowany jest na to samo konto Samsung. Jest nawet opcja sterowania telefonem za pomocą klawiatury i touchpada w laptopie Galaxy Book i szybkiego przełączenia słuchawek Galaxy Buds między urządzeniami mobilnymi. Funkcjonalność tego smartfonu jest ogromna, a szybkość jego działania, wygoda pisania piórkiem oraz oglądania filmów stoi na najwyższym poziomie. Pytanie pozostaje, jak długo Samsung Galaxy S23 Ultra pracuje na baterii. Okazuje się, że pomimo wyższej wydajności procesora i znacznie szybszej pamięci, czas działania jest lepszy. Starszy Galaxy S22 Ultra w moim teście pracował typowo jeden dzień, natomiast Galaxy S23 Ultra działa niemal zawsze około półtora dnia, czasami nawet lekko ponad. Ani razu nie rozładowałem go w jedną dobę, nawet wtedy, gdy korzystałem z nawigacji i robiłem sporo zdjęć. Zauważyłem, że zrobienie około 80 zdjęć i kilku filmów 4K w ciągu niespełna godziny zużyło mniej niż 10% akumulatora. Moim zdaniem to bardzo dobry wynik, zwłaszcza że akumulator jest taki sam jak rok temu, czyli 5000 mAh. Tuż przed recenzją Samsunga Galaxy S23 Ultra testowałem inny nowy smartfon z wyższej półki, OnePlus 11, który też ma ogniwo 5000 mAh, a działa zauważalnie krócej od S23 Ultra. Zazwyczaj jeden lub minimalnie ponad jeden dzień. Innymi słowy, w najnowszym flagowcu Samsunga widać postęp pod względem czasu pracy na baterii. Bateria po prostu wytrzymuje dłużej. Na koniec wspomnę jeszcze, że telefon jest wodoodporny zgodnie ze standardem IP68, czyli wytrzyma nie tylko zalanie, ale też nawet całkowite zanurzenie pod wodę. Pozytywnie oceniam również jakość wykonania. Przód i tył zabezpieczony jest najnowszym szkłem Gorilla Glass Victus 2, a ramki boczne są aluminiowe. Warto jednak pamiętać, że jest to smartfon duży i masywny. Waży aż 234 gramy i zdecydowanie czuć go w kieszeni. Czy warto kupić Galaxy S23 Ultra? Moim zdaniem sprawa sprowadza się tylko do jednego pytania. Czy Cię stać? Jeśli tak, to absolutnie uważam, że będzie to dobry wydatek. Galaxy S23 Ultra to w mojej opinii najlepszy smartfon z Androidem, przynajmniej w pierwszej połowie 2023 roku. Myślę jednak, że nawet na końcu roku będzie to prawdziwa multimedialna bestia. A całej reszcie osób, w tym również sobie, polecam telefony do 1000, 1500 lub 2000 zł. Odpowiednie rankingi znajdziecie na stronie benchmark.pl. Z dobroci serca dajcie łapkę w górę i suba. Pozdrawiam.